Chwała Bogu. Dzięki Bogu za Boże Słowo, dzięki Bogu za Pana Jezusa Chrystusa, dzięki Bogu za to, że On przyszedł na tą ziemię, żeby uratować mnie i ciebie. Wiecie, albo mogę skorzystać z tego i brać z tego, albo słuchać wroga. Lepiej, lepiej skorzystać z tego, co mówi Pan Jezus. Naprawdę Mu bardzo zależy na każdym z nas. Tak jak mogliśmy słyszeć i słyszymy, te pieśni wszystkie mówią nam właśnie o tym, co Jezus Chrystus zrobił dla mnie i dla ciebie. Wojna jest potężna. Wyszliśmy na potężną wojnę, dlatego mamy potężnego Zbawiciela, który jest w stanie przeprowadzić mnie i ciebie, bracie i siostro. Chwała Bogu za to, wiecie. Dzięki Bogu za to, jak, jak widać, jak Pan wyswabadza, jak Pan daje wolność, jak Pan zmienia myślenie, jak Pan daje serce, jak Pan daje miłość, jak Pan daje, to jest wtedy najlepiej. Ale jak człowiek zaczyna kombinować, to jest wtedy źle. Dlatego niech Pan pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, unikać tego, co jest ze mnie, a lgnąć do tego, co jest z Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, ja chciałem z Wami się podzielić e, też e, Bożym Słowem. E, tak wczoraj jak słuchałem tego, co było mówione, to tak też się e, rozweseliłem. Mówię, Panie, Ty masz wszystko przygotowane na odpowiedni czas, masz wszystko e, dane dla swojego ludu. E, może otwórzmy Księgę Jozuego, czwarty rozdział. I tutaj chciałbym z tego czwartego rozdziału przeczytać od e, dwudziestego trzeciego wersetu. Czytamy tu takie słowa. Gdyż Pan Bóg wasz wysuszył wody Jordanu przed wami, aż się przeprawiliście, podobnie jak Pan Bóg wasz uczynił z Morzem Czerwonym, które wysuszył przed nami, aż się przeprawiliśmy. Aby poznały wszystkie ludy ziemi, że ręka Pana jest mocna i abyście się bali Pana, Boga waszego, po wszystkie dni. Czytamy tutaj słowa, e, słowa, które mówią nam wyraźnie o tym, aby poznały wszystkie ludy ziemi, że ręka Pana jest mocna, że Pan może przeprowadzić mnie i ciebie przez każde doświadczenie. Nie ma takiego doświadczenia, które, przez które On nie mógłby przeprowadzić. Mogę Mu zaufać. Ja, bracie, ty, siostro. Każdy z nas może zaufać Panu. Jego ręka jest mocna i abyście się bali Pana. Tylko Pana. Przed Nim drżeli, do Niego należeli. To nie jest bojaźń, wiemy dokładnie, że bojaźń z tego świata, co sprawia w człowieku. Taka bojaźń światowa.
Ale bojaźń przed Panem sprawia, że ty lgniesz do Niego, że chcesz z Nim być, chcesz do Niego należeć. Chwała Bogu za to. Wiecie, tutaj widzimy, że to, co było niemożliwe, Bóg sprawiał możliwym. I oni mogli to widzieć. Boży lud mógł widzieć to. Tak ważne jest, żeby w moim i w twoim życiu polegać na Bogu naszym, na naszym Panu Jezusie Chrystusie, aby poznały wszystkie ludy ziemi, że ręka Pana jest mocna. Wszyscy, żeby mogli to poznać, żebym ja mógł to poznawać, bracie i siostro. Żebyś ty mógł to poznawać, że ręka Pana jest mocna. Możesz tego doświadczyć, kiedy wróg napiera, kiedy yy, chciałby zniszczyć, a ty możesz pójść do Pana i Pan może cię trzymać pod swoją opieką. Chwała Bogu za to. Wiecie, naprawdę to jest wielki przywilej, że dostaliśmy społeczność, tak wielką społeczność, dostaliśmy przywilej posiadania społeczności z Bogiem naszym, z Panem Jezusem Chrystusem. Wielki przywilej. Księga Jozuego, piąty rozdział. W piątym rozdziale piękne słowa. Dziewiąty werset i tutaj czytamy takie słowa. I rzekł Pan do Jozuego: dzisiaj zdjąłem z was hańbę Egiptu. Miejscowość ta nazywa się Gilgal aż do dnia dzisiejszego. Pan rzekł do Jozuego: dzisiaj zdjąłem z was hańbę Egiptu. To Bóg to uczynił. To nie było tak, że oni sobie postanowili i w pewnym momencie stwierdzili: dobra, ściągamy te, to wszystko zło, już nie będziemy w tym brali udziału, już nie chcemy mieć tej hańby Egiptu. Tak to nie wyglądało. To tak nie było. Bóg tutaj mówi do Jozuego: to ja zdjąłem z was hańbę Egiptu. I tak samo w moim i w twoim życiu, jeśli należysz do Pana Jezusa Chrystusa, tego, który jest mocen uczynić wszystko, On jest w stanie z ciebie zdjąć hańbę starego człowieka. Tylko On. Ja nie, nie jestem w stanie jej ściągnąć. Ty też nie jesteś w stanie jej ściągnąć, choćbyśmy się starali nie wiadomo jak. Nie ściągniesz jej. Ale kiedy należysz do Pana Jezusa Chrystusa, kiedy z Nim masz spo- społeczność, On jest w stanie ściągnąć z ciebie całkowicie starego człowieka. Tego nie będzie. Tak jak tutaj Bóg mówi do Jozuego: dzisiaj zdjąłem z was hańbę Egiptu, ja to uczyniłem. Nie wy, to ja to uczyniłem. I tak samo w moim i w twoim życiu. Tylko Bóg jest w stanie to uczynić. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. To możliwość dostałem ja, to możliwość dostałeś ty. Możesz z tego skorzystać. Nie daj się dla wroga. Pamiętaj o tym, że masz mocarnego Boga, masz wspaniałego Zbawiciela. Jesteś na potężnej bitwie, dlatego dostałeś wspaniałego, wielkiego, mocarnego Pana. Tak jak wczoraj mogliśmy słyszeć. Jeśli przychodzi e, e, strach, jeśli przychodzi cokolwiek, to masz Jego. Masz Jezusa Chrystusa. On nad wszystkim czuwa, On, nad, On wszystko ma pod kontrolą. Tak jak mogliśmy dzisiaj tutaj e, słyszeć. On doprowadzi. Skoro On to powiedział, skoro Pan Jezus chce, to On to ma moc i uczynić. Tylko Pan Jezus Chrystus.
Chwała Bogu za to. Księga Jozuego, dziesiąty rozdział. Z tego dziesiątego rozdziału. I tutaj chciałbym z dziesiątego rozdziału czterdziesty drugi werset przeczytać. Tutaj czytamy takie słowa. Wszystkich tych królów wytracił i ziemię ich podbił Jozue za jednym zamachem, gdyż Pan Bóg Izraela walczył za Izraela. Dlaczego Jozue był w stanie to uczynić? Dlaczego Jozue był w stanie pokonać? Dlaczego Jozue był w stanie posiąść te tereny? Dlatego, że Pan Bóg Izraela walczył za Izraela. Gdyby tego nie było, gdyby Pan Bóg nie walczył za Izraela, to by się w życiu nie wydarzyło. To nie miałoby miejsca. Tak samo w moim i w twoim życiu, jeśli Jezus Chrystus tego nie uczyni, to choćbyś nie wiadomo co robił, nie będziesz w stanie tego zrobić. Dlatego słyszymy o tym tyle razy, tyle razy mamy o tym przy, yy, przypominane, po to, żeśmy z tego skorzystali, że tylko w Jezusie Chrystusie jest zwycięstwo. Tylko On może dać tobie posiąść tereny, te, których nigdy w życiu ty sam nie posiądziesz. Jeśli nie będziesz do Niego należał, wiecie, to są piękne słowa, które tutaj czytamy, gdyż Pan Bóg Izraela walczył za Izraela, to Bóg walczył za nich. Oby tak było w moim i w twoim życiu, żeby to Pan walczył za mnie i za ciebie, nie ja, nie ty. A my, żebyśmy mogli odpocząć od dzieł swoich, ja, ty, bracie i siostro, chwała Bogu za to. Wiecie, wszędzie widać w Bożym Słowie, jak Bogu zależy na tym, żeby człowiek mógł Mu ufać, żeby mógł odpoczywać, żeby mógł należeć do Niego. Wszędzie to widać. Piękne to jest, wiecie, i tak jak Pan dał nam doznawać tego i na obozie, i w tym czasie, chwała Bogu za to. On dalej chce czynić swoje dzieło. On chce walczyć za mnie i za ciebie. On chce wprowadzić mnie i ciebie do wieczności z Ojcem. Po to przyszedł na tą ziemię, wielką cenę zapłacił Pan Jezus Chrystus. Rozdział siedemnasty też tej księgi Jozuego, siedemnastego rozdziału. I to jest tego siedemnastego rozdziału e, piękne słowa. E, od czternastego wersetu czytamy takie słowa. Wtedy rzekli synowie Józefa do Jozuego: dlaczego przydzieliłeś nam losem tylko jeden dział jako dziedzictwo? Przecież jesteśmy ludem licznym i dotychczas Pan nam błogosławił. I rzekł do nich Jozue: jeżeli jesteście ludem licznym, to idźcie sobie do lasu i tam wykarczujcie sobie siedziby w ziemi Peryzejczyków i Refaitów, skoro góry Efraim są wam za ciasne. I odpowiedzieli synowie Józefa: góry nam nie wystarczają, a wszyscy Kananejczycy mieszkający na równinie, zarówno ci w Bet-Szeanie, I jego osadach, jak i ci w dolinie Jezreel posiadają żelazne wozy. I rzekł Jozue do rodu Józefa, do Efraima i Manasesa: jesteście licznym ludem i macie wielką siłę, będziecie więc mieli nie jeden tylko wylosowany dział. Lecz będziecie mieli także góry, a ponieważ to jest las, więc wykarczujcie go i posiądźcie go aż do jego krańców, gdyż wypędzicie Kananejczyków, chociaż mają oni żelazne wozy i są silni. Widzimy tutaj, że Boży sługa Jozue mówi do nich wyraźnie, pomimo tego, pomimo tego, że wydaje wam się, że to jest, będzie ciężkie, że to się nie uda, to zrobicie to. Wygracie, bo Pan będzie z wami. Pan będzie z wami, przejdziecie przez to i pójdziecie dalej. Posiądziecie to. Pomimo tego, że wydaje się, że oni mają żelazne wozy i są silni, pomimo tego, że wydaje się, że to jest niemożliwe, że nie uda się, ty pójdziesz i wygrasz, bo Pan jest z tobą. Bo Pan Jezus Chrystus jest z tobą. W moim i w twoim życiu. On tego tak bardzo pragnie, żebyśmy wygrali. Ja i ty, bracie i siostro. Bitwa potężna, ale wspaniały Jezus Chrystus. Wiecie, dzięki Bogu za to, że Bóg dał nam swojego Syna Jezusa Chrystusa. Do Niego mogę przyjść z każdą sprawą. On może wszystko uczynić. On chce mieć ze mną społeczność. Z tobą również. Tak wielka cena zapłacona. Chwała Bogu za to. Dzieje apostolskie, czwarty rozdział. Też chciałbym się do tego odnieść. Bóg wie o wszystkim. Możesz do Niego przyjść, choć wydaje się, tak jak ci przyszli do tego Jozuego i mówią, no, no nie damy rady, nie uda się, takie silne, silne wozy, to wszystko takie jest silne, nie do pokonania. A Boży sługa mówi tak wyraźnie, pójdziecie i zdobędziecie. I wygracie. I z czwartego rozdziału chciałbym z tych dziejów apostolskich przeczytać czwarty rozdział od dwudziestego trzeciego wersetu. A gdy zostali zwolnieni, przyszli do swoich, opowiedzieli wszystko, co do nich mówili arcykapłani starsi. Ci zaś, gdy to usłyszeli, podnieśli jednomyślnie głos do Boga i rzekli: Panie, Ty, któryś stworzył niebo i ziemię i morze i wszystko, co w nich jest, któryś powiedział przez Ducha Świętego ustami Ojca naszego Dawida, sługi Twego, czemu wzburzyły się narody, a ludy myślały o próżnych rzeczach? Powstali królowie ziemscy i książęta, zebrali się społem przeciw Panu i przeciw Chrystusowi Jego. Zgromadzili się bowiem istotnie w tym mieście przeciwko świętemu Synowi Twemu Jezusowi, którego namaściłeś, Herod i Poncjusz Piłat z poganami i plemionami izraelskimi, aby uczynić wszystko, co Twoja ręka i Twój wyrok przedtem ustaliły, żeby się stało. A teraz, Panie, spójrz na pogróżki ich i dozwól sługom Twoim, aby głosili z całą odwagą słowo Twoje.
Gdy Ty wyciągasz rękę, aby uzdrawiać, aby się działy znaki i cuda przez imię świętego Syna Twego Jezusa. A gdy skończyli modlitwę, zatrzęsło się miejsce, na którym byli zebrani i napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i głosili z odwagą Słowo Boże. Widzimy tutaj, Boży lud przychodzi do Boga i mówi: widzisz, co się dzieje. Widzisz, że brakuje nam siły do tego, żeby pójść i z odwagą to czynić. Oni szczerze przyszli przed Boga. Prosili o to zgodnie z Bożą wolą. Czy Bóg chce, żebyś był zbawiony? Czy Pan chce, żebyś dostał się do wieczności z Nim? Jeśli prosisz zgodnie z Jego wolą, jeśli prosisz zgodnie z tym, co jest Jemu miłe, to On da ci siłę do tego. Da ci odwagę. Tak jak oni zostali napełnieni, napełnieni Duchem Świętym i zaczęli głosić z odwagą Słowo Boże. Oni tego potrzebowali, to było dla nich potrzebne, żeby wygrać. Dla mnie i dla ciebie też to jest potrzebne, żeby w Panu Jezusie wygrać, żeby nie dać się zatrzymać. Żeby tak jak Ewangelia docierała do mnie i dociera, tak jak do każdego z nas dociera, prawda Bożego Słowa, tak żebym mógł się jej poddawać. Przecież to jest zgodne z Bożą wolą, żebym mógł żyć zgodnie z tym, co On powiedział. I jeśli przychodzisz do Niego, to jest, wiecie, tak piękne, że oni przyszli właśnie w tej prostocie, oni przyszli prawdziwie, powiedzieli jak jest. I Bóg wysłuchał. I Bóg wysłuchał. I tak samo wysłucha mnie i ciebie, bracie i siostro. Jeśli chcesz być zbawiony, chcesz się ratować, jeśli jest to dla ciebie ważne. Chwała Bogu za to. Drugi Koryntian. Chciałem się odnieść do tych słów z tego piątego rozdziału, od tego czternastego wersetu. Bo miłość Chrystusowa ogarnia nas, którzy doszliśmy do tego przekonania, że jeden za wszystkich umarł, zatem wszyscy umarli, a umarł za wszystkich, aby ci, którzy żyją, już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony. Dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała. Jeśli znaliśmy Chrystusa według ciała, to teraz już nie znamy. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków i powierzył nam słowo pojednania. I tak jak tutaj czytamy, a wszystko to jest z Boga. On to uczynił. Nie ja, nie ty. On to uczynił, abyśmy mogli z tego korzystać, abyśmy nie mieli wymówek, abym ja nie miał tych wymówek, ale żebym mógł patrzeć na Jezusa Chrystusa i zgodnie z tym, co jest Jemu miłe, tak żyć.
Aby ci, którzy żyją już nie dla siebie samych żyli, tak jak mogliśmy tego to słyszeć. Już nie dla siebie samych żyli, lecz dla tego, który za nich umarł i został wzbudzony, aby oni mogli żyć dla Niego. Ja i ty, bracie i siostro, mamy ten przywilej, mamy tą możliwość. Chwała Bogu za to. Wiecie, jestem wdzięczny Bogu za to, że mam taką możliwość. I w Jezusie Chrystusie mogę się ratować, mogę do Niego przychodzić. Mogę Go prosić. On może napełniać mnie odwagą, On może napełniać mnie siłą, On może uzdalniać mnie. Wiecie, to jest piękne, jak ten Oholiab i Besalel zostali przez samego Boga uzdolnieni do tego, by mogli to wykonać. Naprawdę by mogli to wykonać. Oni dostali od Boga do tego zdolność. Jeśli ja proszę Pana mego Jezusa Chrystusa o to, abym był zdolny do tego, żeby żyć tak, jak On chce. Jeśli przychodzę do Niego, to On może mnie uzdolnić i ciebie. On może to dać. Dlatego już odtąd nikogo nie znamy według ciała. Oby to było moim i twoim udziałem. Jeśli trzymam się Pana, to jest moim udziałem. Jeśli się Go puszczam, to nie jest moim udziałem. Jak trzymasz się Pana, należysz do Jezusa Chrystusa, już wtedy nie będziesz znany według ciała. Nie będę już postępował tak, jakbym postąpił, gdybym nie należał do Jezusa Chrystusa. Już nie będę postępował według starego rodowodu. Ja już tego nie będę robił. Bo już wtedy nie jesteś według ciała. Jesteś według ducha, według Jezusa Chrystusa i On jest w stanie uczynić w tobie to, co było niemożliwe. Co zakon nie był w stanie uczynić, to Pan Jezus Chrystus może uczynić w moim, w twoim życiu. Chwała Bogu za to. A wszystko to jest z Boga, tak jak czytaliśmy w Księdze Jozuego. Dokładnie to Bóg uczynił. To On jest w stanie zdjąć hańbę. To On jest w stanie to sprawić. Tak samo tutaj czytamy. Wszystko to jest z Boga. On nas pojednał z sobą przez Chrystusa. Posłał swego Syna po to, aby nas pojednać z sobą, żeby przez Syna każdy z na, każdy z nas mógł wracać do Niego. Wspaniały, miłujący Ojciec. Chwała Bogu za to. Dzięki Bogu za to. Jeszcze jedno miejsce chciałem przeczytać z listu do Filipian. Z listu do Filipian z czwartego rozdziału. I tutaj chciałem przeczytać od jedenastego wersetu. A nie mówię tego z powodu niedostatku, bo nauczyłem się przestawać na tym, co mam. Umiem się ograniczyć, umiem też żyć w obfitości. Wszędzie i we wszystkim jestem wyćwiczony. Umiem być nasycony, jak i głód cierpieć, obfitować i znosić niedostatek. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie.
Tak tu czytamy. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. W Chrystusie. Jeśli Pan mnie wzmacnia i ciebie wzmacnia, bracie i siostro, to czy cokolwiek jest niemożliwego? Nie ma czegoś takiego. Wystarczy tylko uwierzyć. Wystarczy tylko to przyjąć. Wszystko jest możliwe. Dla tego, który jest w Jezusie Chrystusie. Dlatego nasz brat tak wyraźnie tutaj mówi. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie. Umiem żyć w obfitości, umiem w głodzie. W każdym doświadczeniu jestem w stanie być zwycięzcą, bo Pan mnie wzmacnia. Pan daje mi to, co jest potrzebne. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia w Chrystusie Jezusie. Dzięki Bogu za to. Pan może uczynić we mnie i w tobie daleko więcej. Daleko więcej. Tylko trzymać się Go. Wiecie, tak mnie to zachęca, tak dodaje mi to otuchy. Jak patrzę właśnie na Boga, który chce to zrobić nie dzięki naszym możliwościom, nie dzięki mojej sile. On chce to zrobić dzięki swojej sile. On mówi, zaufaj mi tylko. Należ do mnie. Ja to uczynię, ja sprawię to. Trzymaj się mnie. Piękne to jest świadectwo Abrahama i Bożych mężów, którzy pomimo, te, pomimo tego, że widzieli, widzieli coś innego, wydawałoby się, te oczy pokazywały im coś innego, pokazywały im, że to, to jest po prostu niemożliwe, to się nie może wydarzyć, to się nie może stać, to na pewno się nie uda. Oni co zrobili? Piękne te słowa, wiecie, dzisiaj rano jak czytałem, e, czytałem te słowa, tak mnie to ucieszyło. Oni, on wzmocniony wiarą, Wzmocniony wiarą, on był wzmocniony przez Boga wiarą, oddał chwałę Bogu, że Bóg może to uczynić. I tak samo w moim, w twoim życiu, jeśli patrzysz na Jezusa Chrystusa i należysz do Niego, to wzmocniony wiarą, która pochodzi od Boga, ty oddasz chwałę Bogu i będziesz wiedział dokładnie, że Bóg uczyni to, co potrzebne. On cię przeprowadzi. On da ci to, co jest potrzebne. Da ci zwycięstwo. Nie będziesz musiał taplać się w grzechu, nie będziesz musiał żyć w bałaganie. Ja też. Będziesz mógł żyć w wolności. Ja mogę żyć w wolności, ty możesz żyć w wolności. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, nie dzięki mojej sile, ale dzięki Panu Jezusowi Chrystusowi. Chwała Bogu za to. Niech Pan pomoże nam się trzymać tego. Naprawdę się tego trzymać, nie odpuścić. Wróg będzie napierał, nacierał na mnie i na ciebie. Ale masz Pana. Jeśli będziesz podejmował walkę z Nim sam, to przegrasz, to cię przerośnie, nie dasz rady. Ale jeśli pozwolisz Panu działać, to ty będziesz spokojnie mógł za Nim iść, będziesz mógł spokojnie Go chwalić, będziesz mógł spokojnie oddawać Mu cześć i chwałę, a On uczyni to, co jest potrzebne. Przeprowadzi cię, da ci zwycięstwo dla mnie i dla ciebie. To jest możliwe, bo to jest w Chrystusie. To jest możliwe, bo to jest Pan Jezus Chrystus. To jest możliwe, bo On zmartwychwstał. To jest możliwe, bo widzimy Jego cuda. To wszystko jest możliwe. Chwała Bogu za Pana Jezusa Chrystusa. Powodzenia w Panu Jezusie Chrystusie, bracia i siostry. Amen.